W dzisiejszym odcinku wrócimy do funkcji merge, funkcji, która została wyprowadzona ostatnio. Link do poprzedniego odcinka znajdziesz w opisie. Natomiast dzisiaj skupimy się na nowych informacjach, które sprawią, że funkcja stanie się przede wszystkim bezpieczna w użyciu. Co należy tutaj jeszcze uwzględnić, czego tej funkcji brakuje? Zobaczmy. Na początku przypadek. Jeżeli ja mam dwa słowniki, taki i taki, i jeżeli ja wykonam scalanie i wyświetlę wynik, zobaczmy, uzyskuję taką postać. Chciałbym, żebyś teraz zwrócił uwagę na to, co się będzie działo w obrębie numbers. Jest to klucz, a pod nim jest lista z, dziesięć, z trzema liczbami. Teraz ja spróbuję odwołać się do słownika extra i tutaj poprzez, poprzez ten słownik i tą listę, która jest w nim, chciałbym usunąć ostatnią liczbę. Chciałbym zdjąć trzydzieści. Ok, jeżeli ja to zrobię, a następnie wyświetlę ponownie stan account, zobaczmy, co się wtedy stanie. To jest dziwne, prawda? Bo, bo ta wartość trzydzieści, którą usunąłem tutaj, którą rozumiem, że gdybym pracował z tym słownikiem i gdybym ekstra wyświetlił, to że nie będzie tej trzydzieści, dla mnie to byłoby logiczne. Ale jeżeli ja patrzę na account i tam nie ma tej trzydziestki, to już jest jak pewien rodzaj nieporozumienia, ponieważ w tej chwili zmiana jednego obiektu, który tutaj widzimy, ma wpływ na drugi. I to nie jest takie oczywiste, to nie są rzeczy, które można byłoby tak łatwo przewidzieć. No oczywiście ktoś, kto już dłużej siedzi w Pythonie, pewne takie rzeczy zobaczy, ale dla niego również to nie są, powiedzmy, rzeczy, na których chciałby bazować. E, najlepiej jest sprawiać tak, że praca z jednym obiektem nie wpływa bezpośrednio na drugi. No ale jak to zmienić, jak to poprawić, jeżeli tutaj w zasadzie operujemy na dosyć prostych e, instrukcjach, jeśli chodzi o tą merge. No właśnie, tak naprawdę w tym miejscu to jest miejsce, które powoduje problem, bo tutaj mamy styczność ze współdzieleniem, czyli wartość ze słownika B zostaje przekazana do słownika A. I o ile współdzielenie jest bezpieczne, jeśli pracujemy na wartości niemodyfikowalnej, takiej, której nie można zmienić, no bo skoro nie można zmienić, no to w obu miejscach ta wartość będzie się zachowywała tak samo i nie będzie to kłopot. Natomiast jeśli współdzielimy wartość, która jest modyfikowalna, a taką wartością jest lista, bo ona może się zmieniać w czasie, no to wtedy pojawiają się kłopoty. I teraz dobrym krokiem, żeby usprawnić pracę z tą funkcją, jest kopiowanie tej wartości. Ale cóż, musimy wiedzieć, jaki to jest typ, jak to kopiować, dlatego tutaj możemy wykorzystać funk- bibliotekę copy, która jest dostępna jako standardowa. Ja tutaj używam z jej pomocą, powiedzmy, wywołanie deep copy i tutaj wstawiam wartość. Deep copy w pewnym sensie stanowi pewien narzut, jeśli chodzi o wydajność, no bo tutaj kopiowanie mamy, czyli zużywamy więcej pamięci, to też trzeba czas przeznaczyć na to kopiowanie. Natomiast to deep copy w pewnym sensie, jeżeli pracujemy z prymitywnymi takimi wartościami, w sensie nie prymitywnymi, niemodyfikowalnymi, no to wtedy jest już znacznie, powiedzmy, ta To użycie deep copy nie jest takie zbyt wolne, ponieważ jak zobaczymy tutaj również, są pewne wartości, które na przykład, nie wiem, tutaj float, bool, liczby zespolone, e, stringi i one w zasadzie mają przypisaną tutaj taką funkcję, która w zasadzie nie kopiuje tego wprost, nie ma tutaj żadnego działania, ono po prostu przekazuje, więc to nie jest tak, że wszystkie wartości będą bezpośrednio kopiowane, będzie przeznaczona dla nich pamięć, tylko niektóre typy, szczególnie na przykład lista, zbiory, więc one po prostu będą tutaj, będzie przeznaczony dla nich dodatkowy czas, żeby stworzyć kopię i żeby to zrobić bezpiecznie. Natomiast teraz, jeżeli ja tutaj już wykonałem tą wywołanie związane z kopiowaniem i że przekazuję do środka kopię, zobaczmy, jak teraz zadziała to printowanie. I efekt jest następujący, że już, już te zmiany, które tutaj wyprowadzam, one nie mają na siebie bezpośredniego wpływu.